Jeszcze dwie minutki i będzie, kochani, losowanko.
Tak wiem. Agnieszka hej. Dziękujemy.
O, o, o. Marzenko, pięknie malujesz, pięknie.
Juli hej.
Jeden dzień. Jacek maluje pięknie, brawo. Jacek też jest na liście, też ma losy. Będę ci nosił
Agnieszka hej.
Kawę do łóżka,
same życie.
Zakochanym marzycielem będę ci szeptał czułe
Słówka, Kiero, dzięki, dzięki serdeczne.
Kawę do łóżka,
Dobra, kochani, ja przełączam kamerkę.
Małpa Basia hej.
Włączam, włączam, kochani, koło szczęścia. Ja już przełączam kamerkę, uwaga. I mamy, widzicie tu, kochani? Tu są wszyscy na tym kole.
Czy ja jestem na liście, ile jest losujących?
Ja teraz nie widzę kto, czy ja jestem Paulina.
Witam.
Paulina Maria, nie, nie kojarzę ciebie, żebyś ty była na liście. Kochani, uwaga, uwaga, Iwka, witam. Zaczynam pierwsze kręcenie. Powiększymy sobie koło. O.
Jestem.
Idzie, poszło.
Donald Suri witaj. Witam wszystkich.
Zaraz zobaczymy, kogo tu wpiszemy na listę wygranych. Uwaga. Edyta zero cztery jeden.
Iwka hejka. Iwka witaj.
Edytka.
Iwka hejka. Iwka witaj.
Edytka, gratuluję. Lecimy, proszę bardzo.
Iwka witaj.
Jest napisane. I jedziemy, kochani, następne. Jeszcze raz, druga osoba. Jedziemy. Edytka, wszystkiego dobrego.
Witam, pozdrawiam.
Dziękuję, kochana. Uwaga, uwaga.
A ja wysyłałam kapelusze. Iwka witaj.
I Edytka jeszcze raz. No brawo.
Na chwilę tylko muszę małą uspać.
Edytka dwa razy dzisiaj wygrała. Kochani, aby ktoś chciał wiedzieć, miała, proszę bardzo, sto, sto trzydzieści osiem losów, Kiero miał dwieście dziewięćdziesiąt sześć i tu jest cała reszta, po ile mieliście losów.
Majster witam. Narzeczona kierownika plebanii gratuluję.
Kto był na liście.
Kierownik plebanii hejka.
Dziękuję, kochani, bardzo serdecznie za branie udziału w tym losowanku. Pozdrawiam. Narzeczona kierownika, normalnie coś pięknego.
Szermanek witam.
Zagraj, dziewczyno, w totka, ja ci podam numery.
Narzeczona kierownika plebanii gratulacje. Kierownik plebanii dziękuję.
Yy, gdzie tu mam teraz kamerkę zmienić?
Małpa Basia hejka.
Pomalutku.
Iwka dziękuję.
No i proszę bardzo.
Marlena Wejnerowska witam.
I wygrała Edytka dwa razy, kochani. Raz tak mieliśmy, Sabinka chyba dwa razy miała, czy ktoś, pamiętasz, Kiero?
Szermanek dziękuję.
Także gratuluję, gratuluję, jeszcze raz gratuluję.
Wujek Kefir z P W A witam.
Brawo, brawo, brawo. I ja się do ciebie, Edytka, odezwę.
Tak Sabinka.
Tak, Sabinka też dwa razy wygrała.
Kierownik plebanii Siemka.
Jorzima z Bazima, witam cię, perełko, dziękuję ci za tego pięknego łabędzia i ci zapisuję losiki za tego łabędzia.
Dziękuję.
Kochana, bardzo ci dziękuję.
Co tam u ciebie? Mam nadzieję, że już remont, że, że już remont zrobiony.
Ryba gang łysych hejka. Jak zdrówko u proboszcza. Ryba gang łysych witam.
Dziękuję.
Narzeczona kierownika plebanii hej.
I kochani, piękna piosenka się nam skończyła.
Małpa Basia hej.
Koło szczęścia zamknięte, teraz będzie Sobel, nie Sobel, co ja mówię. A w sumie Sobla dawno nie słuchaliśmy, poczekajcie, puścimy Sobelka, co?
Narzeczona kierownika plebanii gratulacje. Ryba gang łysych hej.
No, bo jeszcze miała niezmieniony nick, kochani.
Ryba gang łysych.
Nie miała jeszcze zmieniony nick, a teraz jest już jako żona. Już następnym razem będziemy pisać żona.
Właśnie ja w tej sprawie, jak skończysz live przekręć do mnie.
Aha, dobrze, dobrze, Jorzimka, dobrze. Dobrze, to o dwudziestej drugiej może być, po dwudziestej drugiej zaraz, Jorzima? Bo do dwudziestej drugiej mam jeszcze godzinkę.
Iwka dziękuję kochana.
Zadzwonię oczywiście. czternaście losików ci, kochana, zapisuję za tego łabędzia.
Ile razy są takie losowania?
Raz w tygodniu co poniedziałek o dwudziestej pierwszej. A właśnie co do losowania, kochani, z tego tygodnia, bo ostatniego live'a przedświątecznego będę kończył w piątek rano na tym sportowym, jak będę trenował o godzinie ósmej do, do dziewiątej. Wtedy zrobimy losowanko nie w poniedziałek, bo w poniedziałek są święta. Także z tego tygodnia zbieramy losiki cztery dni do czwartku. Ja w czwartek rano po live'ie muszę wszystko wpisać w koło i w piątek rano będzie losowanko. Dziękuję, Jorzima, dopisuję ci jeszcze losiki za piękne serduszko. Także w tym tygodniu będzie w piątek na porannym live'ie od godziny ósmej trzydzieści, ósma do, do, o Jezus, do dziewiątej, czyli o ósmej trzydzieści zrobimy sobie losowanko rano w piątek.
Super, może jak ci pasuje.
Ja mogę zadzwonić, to nie ma problemu, zadzwonię po dwudziestej.
Muszę księżniczkę uspać.
Dobrze, dobrze, no uśpi Iwka, uśpi. Także kochani, jeszcze raz w piątek na porannym live'ie od godziny ósmej trzydzieści, o godzinie ósmej trzydzieści będzie losowanko, dobrze.
Będę czekać.
Będzie losowanko z tego tygodnia, kochani. Dzisiaj już parę losów mamy tutaj wydanych i zachęcam wszystkich dalej do zbierania losików. Macie jeszcze dwie czapeczki. My puszczamy Sobla, wyglądasz idealnie.
Małpa Jorzima z Barzima dałam owca.
To dla naszych pięknych dziewcząt młody wokalista z Polski Sobel.
Skarbie, jak patrzę ciebie, skarbie, ja nadal nie wierzę, że Bóg dał mi taką.
Dla was, dziewczyny, wszystkich to od proboszcza. Jorzimka, daj Marlence obsika, też bardzo ładnie by było. Oddajemy obsiki, kochani.